Witam Was serdecznie, z tej strony Bożyda z TIG Masters. Dzisiaj zaczniemy troszkę nietypowo, bo jestem na boisku sportowym do grania w piłkę nożną. A tematem filmu będą pękające spoiny, e, których na tym boisku jakiś czas temu dosyć sporo zaobserwowałem. Zapraszam na film, lecimy z tematem. Tutaj zacznijmy od tego, że tu mamy bramkę do strzelania goli. Jest to dosyć nietypowy profil, który utrudnia, utrudnia dosyć nam spawanie. No ale mimo wszystko, mimo że to jest trudne, to wypadałoby to zrobić poprawnie. Tutaj mamy pierwsze pęknięcie. Tutaj widać są dwa profile. Jeden jest tutaj wsuwany, a drugi tutaj jest element poprzeczki i słupka tutaj na dole. I tutaj spawacz pospawał to. I prawdopodobnie bezpośrednio po spawaniu nie było żadnego problemu. Ładnie spoina wyglądała i tak dalej. Ale jak zaczęła pracować, tym bardziej, że ta bramka jest dosyć nowiotka, bo to jest cienki profil aluminiowy, to będzie miało jeden milimetr, półtora, może dwa. Tutaj widać, to ma dwa milimetry. No i tutaj chłopak przespawał, ale nie rozpoczął odpowiednio spawania. Tutaj widać, że jest rozpoczęte na samej krawędzi, w żaden sposób nie jest zabezpieczony przed pęknięciem i przeciągnął tą spoinę tutaj do końca i jest cała pęknięta. A jeśli chciałbyś się nauczyć spawać, a stwierdzasz, że filmy na YouTubie, nie tylko moje, nie są wystarczające dla Ciebie, to zapraszam Cię do mnie, do warsztatu, do Krakowa na ulicę Zagłoby dwa F. Tam mam przygotowane cztery stanowiska, nawet pięć, dla osób, które chcą się nauczyć spawać konkretnych projektów. Na przykład chcesz się nauczyć spawać układy wydechowe, zbiornik paliwa z aluminium lub tego typu rzeczy. Możesz do mnie przyjechać, wszystkiego nauczymy się krok po kroku. Zarówno jeśli jesteś osobą początkującą, z zerowymi umiejętnościami, lub jeśli już posiadasz pewne umiejętności, albo chcia-, ale chciałbyś je udoskonalić, poprawić lub przejść na inną metodę, możesz do mnie przyjechać na trzydniowe warsztaty, na których nauczymy się, e, poza spawaniem także obsługi maszyn warsztatowych, e, piła, e, wiertarka stołowa, giętarka. W trzy dni jesteśmy w stanie wykonać taki projekt, z którym do mnie przyjedziesz. E, wszystkie informacje znajdziesz w opisie tego filmu, a jeśli masz więcej pytań, to pisz do mnie na mój adres mailowy jakspawac małpa gmail kropka com i przedstawię Ci pełne szczegóły całego szkolenia, całych warsztatów, na których będziesz mógł się nauczyć konkretnej metody, czy to T I G, M I G czy M A G. Zapraszam Cię, a teraz lecimy dalej z tematem. Także to był jeden kandydat, a po drugiej stronie bramki mamy bardzo podobną sytuację, jeszcze nie tak mocno posuniętą, ale też to wygląda dosyć tragicznie. I tutaj widzimy tą samą sytuację.
Tylko że pękło mu od zakończenia. Tutaj zaczynał, tam kończył i z tamtej strony pęknięcie poszło w tę stronę. I tak jak powiedziałem, najprawdopodobniej już bezpośrednio po zakończeniu spawania to dosyć w porządku wyglądało. O, tu jeszcze widzę jedno pęknięcie. Tu mamy. I jest ta sama sytuacja. Na rozpoczęciu spoiny i to pęknięcie sobie potem wędruje bez końca. Tutaj z jednej spoiny wychodzi na drugą, tu idzie i to pęknięcie dalej będzie wędrowało tam sobie do, do góry. I tak to właśnie wygląda. A dlaczego to pęka? No po pierwsze jest niepoprawnie zainicjowane spawanie, a po drugie yy, tego typu konstrukcja dosyć mocno pracuje. Mimo wszystko, że nam się wydaje, że ona stoi w miejscu, nic się z nią nie dzieje. Ale po pierwsze to jest dosyć cienki profil i tutaj na przykład jest jeden z pierwszych obciążeń, na przykład uderzenie piłką w bramkę i wtedy ta konstrukcja zaczyna pracować. Po drugie, ta bramka cały czas jest wystawiona na różne warunki atmosferyczne, przede wszystkim chodzi nam o różnicę temperatur. W lecie tutaj słońce nagrzewa ten materiał do czterdziestu do pięćdziesięciu stopni, a w zimie mamy minus dziesięć, minus piętnaście stopni. Dlatego tego typu spoiny powinny być o wiele głębiej wtopione i całkowicie inaczej zainicjowane i zakończone. No a teraz lecimy już do garażu i pokażę Wam, w jaki sposób właśnie wykonać tego typu spoiny w, w prawidłowy sposób, tak żeby nie dochodziło do takiej, tego typu sytuacji tam powiedzmy po pół roku czy po roku użytkowania przez klienta. Lecimy do warsztatu. No i jesteśmy w warsztacie. Teraz e, zobaczymy sobie, w jaki sposób wykonać te spoiny, które przed chwilą widzieliśmy na boisku, tak żeby nam nie pękały. E, często przy aluminium e, jest to dosyć trudne do wykonania, ale po zastosowaniu pewnych zabiegów e, bez problemu nam się to uda. Oczywiście też trzeba dołożyć pewnych starań, ale zaraz pokażę Ci, w jaki sposób wykonać takie spoiny, które nie będą nigdy praktycznie pękały. Także zaczynamy. Tutaj przygotowałem taki element, bo nie mam akurat takiego profila, z jakiego jest wykonana bramka do piłki nożnej, ale zasady są praktycznie te same. Przede wszystkim chodzi o początek i zakończenie naszej spoiny. Żeby nasza spoina na samym początku i na samym zakończeniu była zabezpieczona przed możliwością tego, że będzie pękać dalej. Gdyż jeśli tego nie zrobimy, tylko po prostu zaczniemy sobie spawać w określonym miejscu I bez zastanowienia się przeciągniemy całą spoinę, no to ona siłą rzeczy będzie musiała mieć miejsce, w którym rozpocznie się proces pękania. Dlatego jak łączymy nasze blachy, to łączymy na przykład, jak mamy taką blachę, w tym miejscu, nie tutaj od czoła, tylko w tym miejscu, lekko zajeżdżając do tyłu naszej blachy. Lekko zajeżdżając do tyłu naszej blachy. I oczywiście, jeśli ze względów konstrukcyjnych po tej stronie nie może być spoiny, to można delikatnie potem wyszlifować ten element, ale yy, dzięki temu jesteśmy pewni, że nasza blacha na całej długości jest połączona z tym dolnym elementem. Zaczynamy na samej krawędzi, robimy punkt po jednej stronie, jeśli mamy taki mały element, po drugiej stronie i dopiero wtedy od tego punktu, który położyliśmy na samej jego krawędzi, zaczynamy dalej spawać, przemieszczać się do przodu. Staramy się to zrobić tak, żeby odrobina tego naszego pierwszego punktu łączącego została nienaruszona, nienadtopiona. Gdyż jak cały ten materiał rozgrzejemy, ten element, to znowuż może dojść do pęknięcia. Tutaj przygotowałem kilka takich próbeczek i starałem się zrobić to w taki sposób właśnie, żeby nam pękło. Tutaj pomimo, że miałem punkt na samym początku zrobiony, to całego go stopiłem, rozgrzałem. Tu można zauważyć pęknięcie, znaczy pęknięcie, nadtopienie materiału, tak samo w tej górnej blaszce, także jest nadtopienie i zacząłem spawać z takim prądem, jakim bym chciał spawać całą spoinę. Doszło do właśnie nadtopienia tych dwóch blach i przesuwając się do przodu doszło do pęknięcia od razu w momencie rozpoczęcia spawania i ten, to, to pęknięcie wędrowało za mną przez jakieś dwa trzy centymetry, a w przyszłości ono się będzie dalej poszerzać do przodu. Tak jak miałeś okazję zobaczyć to na, na przykładzie tej, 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 tej bramki na boisku. A jeśli zastanawiasz się nad zakupem sprzętu, spawarki, uchwytu spawalniczego lub pozostałych podzespołów narzędzi związanych ze spawalnictwem, to gorąco polecam Ci sklep tiglab kropka p l z Rzeszowa. Tam chłopaki są naprawdę profesjonalistami w swojej branży, doskonale znają się na tym, co robią, co sprzedają i są w stanie doradzić praktycznie w każdej y, sytuacji, w każdym problemie, z jakim się y, spotkasz. O ile ja znam się trochę na spawarkach i, i na sprzęcie, y, o, tym, o tyle oni są w pełni profesjonalni w tym, co robią. Y, ja jestem spawaczem, a oni zajmują się sprzedażą i serwisem sprzętu. Poza spawarkami produkują także właśnie swoje uchwyty spawalnicze, z których ja tutaj korzystam. Tutaj mam S R siedemnaście.
Tutaj mam na przykład S R dziewięć. Są w stanie zrobić na zamówienie praktycznie każdy uchwyt spawalniczy do większości spawarek dostępnych na rynku. Nie ma znaczenia, czy to jest Spartus, czy Magnum, czy Ideal, czy Kemppi, czy E W M. Taki uchwyt spawalniczy są Ci w stanie zrobić do każdego urządzenia, niezależnie od tego, czy jest chłodzone wodą, cieczą, czy gazem. Mój Spartus dwieście dwadzieścia pięć jest chłodzony gazem i tutaj mam uchwyty spawalnicze przygotowane właśnie na zamówienie, e, według mojego życzenia, czy tam powiedzmy projektu, dostosowane do tego, do, e, co ja robię, czym się zajmuję. Ten uchwyt spawalniczy na przykład charakteryzuje się, mimo chłodzenia gazem, wysoką odpornością na, e, wysokie temperatury, które są generowane w trakcie spawania aluminium i z tym uchwytem można praktycznie wyjechać na każdą budowę, na każdy projekt i nie zawiedziemy się. Tu mamy trochę inny przypadek. W tej sytuacji jest trochę trudniej, żeby nam spoina pękła, bo jest całkowicie zamknięta. Dookoła jest obspawane i spoina nie ma miejsca, nie ma możliwości zainicjowania pęknięcia. Jednakże mimo wszystko w takich sytuacjach też może dojść do pęknięć, gdybym w tym miejscu tutaj nie wypełnił w odpowiedni sposób tak zwanego krateru spawalniczego, czyli tego zagłębienia, które powstaje na samym końcu spawania. Jeśli tu byłby krater, w środku krateru taka mała dziurka, to w pewnych sytuacjach, jak ten element by tutaj gdzieś pracował, tutaj mogłoby dojść do zainicjowania pęknięcia, które potem by postępowało wzdłuż naszej spoiny. A tutaj mamy wszystko zamknięte i nie ma możliwości, żeby doszło do pęknięcia.